Witajcie w powtórce chyba polskiego gracza w losowaniu na dziesiąte tiery E trzy na linii Zygfryda. Wczoraj chyba widzieliście powtórkę na Centurionie, dzisiaj jest E trzy, losowanie mniej więcej bardzo zbliżone, także może być ciekawe. Co najważniejsze, nie ma żadnej arty i chyba będzie dym. Wiecie, ja? Będzie dym, bo tutaj mniej więcej są obie strony, jak się patrzę po statystykach graczy, mniej więcej wyrównane. Może być ciekawie, ale to my mamy dziewięćset siedem po naszej stronie, która może naprawdę sporo zmienić. E trzy to jest pojazd, który bardzo dużo korzysta na odpowiednim podbijaniu się. No i z czwarty dostał po wieży. Tutaj gramy z Golda i nie ma co się dziwić, że to wchodzi teraz. Progetto sześćdziesiąt sześć ryzykuje i to bardzo, ale zdążyło się schować. T N H, no ten pan po garnku może dostać i to go może zaboleć i szczerze mówiąc duże ryzyko, ale teraz jakbyśmy chwilkę poczekali, to może to Progetto by wyrwało. I S pojawia się po raz kolejny, on ma dość drobne weak spoty i tym razem nie trafiliśmy, nie przebiliśmy tego gościa, więc taki, można powiedzieć, bonus dla niego. To jedna peska na pewno go zabolała i to odczuł. My szukamy tych słabych punktów za wszelką cenę, ale na razie nie mamy po prostu do kogo strzelać. Może jakbyśmy posłali pocisk tam gdzieś w te krzaki, to albo byśmy trafili S T R V, albo obiekta, albo Controcarro. Kto wie, co tam stoi. T N H ledwie, ledwie widoczne, ale trafiony słaby punkt. Po garnku weszło. No tutaj celność zero trzydzieści trzy, ale widzimy, bohaterowi to nie przeszkadza. Cały czas się ruszamy, utrudniamy, podbijamy swój kadłub na wzniesieniu, za wszelką cenę utrudniając rywalom. No i to może być nawet wysadzenie. Wisa czwartego może w bok wejść w wysadzenie, nawet większość ruskich czołgów tak wchodzi, więc on tutaj powinien już uciekać, bo nie wydaje mi się, żeby miał cały czas gąsienicę zepsutą, no chyba że gościu gra totalnie bez załogi i my w piętnaście sekund przeładujemy, a on nie naprawi gąsienicy. On jednak trochę nie ogarnia. Zobaczcie, on wyjeżdża jak na defiladzie. W sumie nie on, tylko inny gracz. Tym razem, jak się patrzę po nikach, to, to dwie różne osoby, ale też fatalnie zebrał drugi raz ten sam gościu w tym samym czołgu popełnia ten sam fatalny błąd. Jeden is jest już na wykończenie. Jeśli Trafimy w te piksele, to go skończymy i będziemy mieli jeszcze do spotkania jednego Isa, ale tutaj trafiliśmy i on nawet nie wie, co go tutaj czeka. On nawet nie zdąży zareagować. Może na mnie polosować, ale polosowało nam delikatnie poniżej średniej, ale to wystarczyło, żeby tego Isa wysłać do garażu. Mamy już prawie pięć tysięcy uszkodzeń, a bitewka <clears throat> wydaje się, że szybko się nie skończy. Teraz bardzo wartowny strzał w tego Leoparda. On jest na ogryzku. On zaraz, on zginął od obiekta dwa sześć zero. Swoją drogą ten obiekcik może zginąć już od arty, więc powinniśmy uważać. Niestety dziewięćset siedem zginęła. My tutaj mamy Controcarro na boku. Teraz oj, musimy mu się odgryźć. Musimy, bo to nie będzie tak, że on, że on nas przebije, a my go nie musimy go naprawdę solidnie pokarać i wejdzie tutaj jeszcze jeden strzał. I to myślę, że to tak raczej bez większego problemu. No właśnie. On z wielkimi problemami. On wie, że jest już na przegranej pozycji. On wie, że za chwilę B Z go skończy. Albo my, albo B Z. Ale no, coś wydaje się, że chyba jednak może my skończymy. Jednak się odbił, ale gdybyśmy chwilkę poczekali dłużej, to możliwe, że my zdjęlibyśmy go z palcem w nosie. A tak kończył nam B Z-kę. Teraz A E Phase jeden podjeżdża nam na blisko, sorry. A E Phase jeden skończył nam B Z-kę. Teraz B Z podjeżdża nam za chwilę od pleców, ma tysiąc H P, jest na dwa strzały, powinniśmy uważać. U D E S popełnia fatalny błąd, moim zdaniem on nie powinien tutaj być na tym etapie bitwy. My podejmujemy bardzo dobrą decyzję, żeby się wycofać, ale dostaliśmy spota. Uważajmy, S T R V sto trzy B został niewykryty do tego momentu, więc może gdzieś siedzieć i kampić i mógł mieć na nas przestrzał. W tym momencie mamy trzy fragi i ponad siedem tysięcy uszkodzeń. Wynik naprawdę dobry czas też na ich wykonanie mieliśmy niecałe sześć minut, więc tutaj na pewno bohater popisał się dość dobrą skutecznością i teraz Minotauro, ale ono jest dobrze schowane, ale możemy liczyć na Phase jeden, który wyjedzie jak ten totalny paś i niestety tym razem poniżej średniej nie siadło, ale to znaczy, że możemy go stuknąć raz jeszcze. Robimy tutaj misję, że miejmy nadzieję, że bohaterowi uda się ją wykonać. To byłoby coś naprawdę wspaniałego, tym bardziej, że brakuje mu tylko stu H P do jej wykonania.
No i trzech zniszczonych czołgów przeciwnika. Musi mieć specjalistę, żeby zrobić tą bitwę i musi jeszcze ją wygrać, żeby zrobić ją na sto procent. Mamy teraz oj, fajnego aktora W pięćdziesiąt, który dorzucił nam się trochę do puli fragów, trochę do puli H P, ale teraz kolejny obiekt dwa sześć trzy i on będzie fajnie dziurawiony tutaj przez E trójkę w okolicy działa. No, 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 pod jarzmo, pod jarzmo. Wyczekał go, strzelił. Mamy jeszcze parę pocisków A P C R. Poza, później zostaną nam się tylko pociski odłamkowo-burzące, które są potężne, nie będę ukrywał, ale jednak A P C R-ki byłyby tu znacznie bardziej przydatne. dziewięć tysięcy uszkodzeń i jak na razie cztery fragi. Do dyszki jeszcze jeden dobry strzał, a ten obiekt wydaje się tutaj na nas czekać. Problem jest teraz taki, że na B Z-kę będziemy potrzebowali dwa strzały, na Phase One wystarczy haek, na obiekta wystarczy no, dwa strzały jak nic, a zostały nam się tylko trzy pociski A P C R. Tutaj bohater przegiął trochę z ilością burzaków i żeby to się na nim nie zemściło, bo może być tutaj na pewno różnie. Cały czas liczymy na to, że przeciwnik wykona jakiś słaby błąd, ale zobaczcie, gdzie był ostatnio Leopard jeden. On, żeby nas nie zaskoczył zaraz od boku. Bohater się już odwraca i jedzie przed siebie. Chyba też go zauważył. No i jeszcze standard. Ja bym przełączył na pocisk H E. Może wejdzie, może nie. Zobaczymy. Czas pokaże. Ja tutaj za chwilę może się coś zdarzyć naprawdę niespotkanego. No właśnie. sześćdziesiąt T P ginie i teraz ładuj H E K, ładuj H E K, bo ci będą potrzebne później. O, przynajmniej polosowało. Ale niestety jest, jest zasadniczy problem. W B Z-kę będziemy musieli mieć farta, żeby nam polosowało. Teraz jeszcze Leopard przybija nas, ale tu ładuj, naprawdę. A zresztą co ja będę mówił, ja nie potrafię tym grać. Miejmy tylko nadzieję, że bohater wygra tą bitewkę i ukończy tą misję. Jeszcze jeden frag, ale jest w zasięgu jego ręki, tylko trzeba tą rękę wyciągnąć. Uważajmy, żeby nas nikt nie zask- zaskoczył. Widziałem już parę razy wybuchającą E trójkę od strzałów w bok, chyba też we front, ale pewności nie mam, ale może się tak zdarzyć, że za chwilę Wieża nam może nie odleci, ale za to spadną nam chyba wszystkie włazy, bo tędy nie wiem, którędy wybuch miałby uciekać, jak nie, nie ma wieży. To chyba przez działo tylko. Wyobraźcie sobie E trzy, która wysadzona niszczy siłą eksplozji, która wlatuje z działa jakiś inny czołg typu Leopard. No to byłoby coś naprawdę ciekawego do obejrzenia i chętnie bym to zobaczył. Leopard P T A został się jako jedyny pojazd w mieście, ale zobaczcie, gdzie jest T pięćdziesiąt pięć A. On flankuje naszych rywali i za chwilę może się okazać, że albo zginie, albo podjął bardzo dobrą decyzję. S T R V wciąż niewykryty i to jest dla nas jedna wielka zagadka. Ten gracz albo jest na awku, albo po prostu bardzo dobrze się kryje. My cały czas jesteśmy w ruchu, zmieniamy pozycję. Tutaj ładujemy już pocisk odłamkowo burzący na Leoparda. Wystarczy gorzej z T N H. Tutaj musielibyśmy go zaskoczyć. A zaskoczenie kogoś E trzy na otwartej przestrzeni wcale nie będzie takie proste, jakby się mogło wydawać. No, on musiałby się pod nas wychylić. No i mamy. Zmieniamy amunicję. Dobra decyzja, tym bardziej, że ten T N H jest na jeden strzał. Ale Leopard na naszych plecach, musimy podjąć decyzję, musimy zaatakować tego gracza, bo to się dla nas może źle skończyć. Lepiej przyjąć jeden strzał, niż dać się Leopardowi objechać. Misja, przynajmniej główny warunek został spełniony już jakiś czas temu. Teraz walczymy nad spełnieniem drugiego warunku i może się uda, ale tutaj potrzebujemy pocisku H E. I teraz został się sam S T R V, także myślę, że problemów nie będzie. S T R V można przybijać spokojnie z H E-ków w bok. Nie trzeba być na to nie wiadomo jak dużym geniuszem, ale obawiam się, że lodówka zabierze nam chyba zaraz większość tego S T R V, Conway poprawi i nie będzie co zbierać. Miejmy tylko nadzieję, że bohater przebije może barierę dwunastu tysięcy, ale to jest naprawdę mało prawdopodobne i on już jest raczej w garażu tym S T R V, a my nic nie możemy z tym zrobić. Niestety, chociaż i tak powiem wam szczerze, ten S T R V długo się trzyma i to bardzo długo. Jak na te, jak na tą ilość pojazdów, która go tam okrążyła, to jest bardzo dobry zawodnik. Bitewka oczywiście wygrana, jedenaście tysięcy trzysta uszkodzeń, cztery tysiące zablokowanych, siedem fragów, misja wykonana. I tutaj bardzo dobry wynik tego gracza na E trzy. Dajcie znać, czy ta bitwa wam się podobała. Ja wam dziękuję za oglądanie do końca. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, do zobaczenia, na razie i cześć czołem.